<laughs> I co?
No, wygląda na, wygląda na to, że jesteśmy, że jesteśmy live.
Okej.
<laughs> Mam nadzieję, że jesteśmy live. E, witam Was wszystkich w tygodniu Soul Coachingu. Dzisiaj jest dzień szósty i ten tydzień Soul Coachingu to nie będzie tydzień siedmiodniowy, tylko tydzień ośmiodniowy, ponieważ kończymy nasz tydzień Soul Coachingu w środę. E, a dzisiaj mam cudownego gościa ze mną, Anię Migdał Szałankiewicz, która jest soul coachem. E, tak się śmieję, że wybacz Aniu, że tak powiem, wyprodukowanym <laughs> przeze mnie, nie, ale również jest, e, mm, czy ja mogę to mówić? Tak się zastanawiam. <laughs> Wiesz co, ja myślę, że powiesz, <laughs> myślę, że za chwileczkę opowiesz o sobie i co robisz.
Ryzykuj.
E, dzisiaj będziemy opowiadać dużo o soul coachingu i będzie się dużo działo i też będziemy opowiadać o pracy soul coacha, na czym ona polega. Więc Aniu, opowiedz nam, czym jesteś, jaka jest, kim jesteś, jaka jest twoja specjalizacja, czym się zajmujesz.
<laughs> Witam Was wszystkie ogromnie serdecznie. Jestem w ogóle wdzięczna, szczęśliwa, że mogę tutaj być z Tobą, Celestyna. Jestem soul coachem przede wszystkim.
<laughs>
Teraz jestem soul coachem. Jestem też konsultantem totalnej biologii, jestem chirurgiem fantomowym i mnóstwo innych doświadczeń życiowych zdobyłam, zanim doszłam do drogi bycia soul coachem. Jestem także medium, jestem channelerem, jednak ta praca z soul coachingiem jest dla mnie w tej chwili naprawdę bardzo ważna.
A powiedz Aniu, bo my się spotkałyśmy, my się spotkałyśmy w zeszłym roku na dwudziestoośmiodniowym programie Money Coachingu. Potem miałyśmy program wipowski i gdzieś tam w trakcie programu wipowskiego przyszło do ciebie, pojawiło się chyba w, w ogóle w trakcie naszej pracy, w trakcie jakiejś takiej właśnie głębszej pracy, pojawiło się słowo soul coaching i w ogóle ta opcja, że możesz ty zostać soul coachem. Jaka była twoja droga do mm, uświadomienia sobie, że chcesz zostać soul coachem, bo wcale to nie była taka jakby prosta decyzja, wydaje mi się.
Myślę, że pierwszy ten impuls to oczywiście był impuls duszy, aczkolwiek mój umysł bardzo szybko to zinterpretował, że jest to po prostu chcieństwo, że ja um, chcę więcej, chcę mieć więcej, um, więcej w zanadrzu, chcę mieć większy ten swój pakiet do pracy z, z moimi cudownymi klientkami. I pomyślałam sobie, nie no, nie poddam się temu, co to znaczy, że kolejne szkolenie, kolejny kurs, przecież teraz tkwię w tym, że jestem pełna, że już mam wszystko, co potrzeba, przecież pracuję, mam mnóstwo klientek i, i bardzo fajne, bardzo fajne procesy z nimi i dziewczyny świetnie się czują, świetnie się rozwijają.
I to był taki bunt, tak, to był bunt, bunt, że nie, że już wystarczy. Co to znaczy coaching, Celestyna, Ameryka, w ogóle o co chodzi?
Mm.
<laughs> I jednak ta moja dusza zadbała o to, żebym ja nie, wy, nie wypadła z tych torów, żebym ja jednak siedziała w tym wagoniku, który prowadził mnie do bycia soul coachingu, soul, do bycia soul coachem, do bycia w soul coachingu. I gdzieś przez przypadek trafiłam na kurs Soul Body Fusion i później to już był taki łańcuch, że wróciłam, kiedy zostałam trenerem Soul Body Fusion, wróciłam do domu i pamiętam to jak dzisiaj, po prostu wzięłam telefon, wyszłam do ogrodu, zadzwoniłam do Celestyny i powiedziałam, ja już muszę. <laughs> I od tego czasu, od tego czasu ym, bardzo dużo zmieniło się w moim życiu. Zmieniła się sposób, w jaki pracuję z, z ludźmi się bardzo zmienił. Jest mi lżej, jest mi łatwiej i jakby dopiero teraz czuję, że znalazłam to coś, czego szukałam. Czuję się taka pełna, że, że nie potrzebuję nic więcej.
Mm. A jak wspominasz trening certyfikacyjny, bo Ania w ogóle mieszka w Anglii i pamiętam, jak się bardzo, ja chciałam ten trening certyfikacyjny podzielić na dwa czy trzy zjazdy, ty się bardzo broniłaś przed tym i w końcu zrobiłyśmy tak, jak zresztą jak się to zazwyczaj robi, że przyjechałaś do mnie na indywidualny trening certyfikacyjny siedmiodniowy, tak zwany retreat ze mną. No i jak <laughs> wspominasz tą naszą pracę przez siedem dni z jedną osobą w jednym domu, z jedną wielką książką, którą ja pokażę teraz, o właśnie, z tą <laughs> księgą Soul Coachingu, którą przerabiałyśmy przez siedem dni i ja naliczyłam, Aniu, że pracowałyśmy przez osiemdziesiąt godzin mniej więcej. <laughs>
Książka jest cudowna i ciągle do niej zaglądam. Ciągle do niej zaglądam. Teraz przygotowywuję się na wyjazd na Gozo z moją grupą kobiet i też bardzo dużo korzystam z tych materiałów, z tej wiedzy, która jest tam zawarta.
Mm.
Więc jak już pokazałaś książkę, to nie mogłam nie powiedzieć o tej wiedzy, która jest, jest fantastyczna, jest ogromna i jest taka, że możesz wyjmować poszczególne szufladki i używać wtedy, kiedy potrzebujesz. Jest to w pracy coacha, w pracy konsultanta, jest to cudowny skarb, bo jeżeli nie masz pomysłu, to masz tą książkę i otwierasz na której stronie i nagle widzisz, widzisz, co mogłabyś zrobić. Jak wspominam ten tydzień? <laughs> Staram się być delikatna. <laughs> Żartuję. Było, było naprawdę, było, było naprawdę bardzo magicznie. Bardzo magicznie.
Mnóstwo procesów, które zadziały się we mnie. Mnóstwo takiej mojej prywatnej, osobistej pracy ze sobą, przy pomocy twojej oczywiście, ale, ale mnóstwo procesów, które się działy. Ja jeszcze czułam, że to wszystko się układa we mnie po tym, jak wróciłam do domu przez około miesiąc niemalże. Czułam, że, że ciągle się...
Mhm.
Że, a tak zuchwale powiem, że wydawało mi się, że ja już nie mam potrzeby na takie <laughs> głębokie procesy, a zadziało się bardzo dużo. Wiedzy jest ogromnie, procesy były bardzo głębokie, codziennie znajdowałyśmy coś, czemu trzeba się przyjrzeć, coś, czemu trzeba dotknąć. Nie wiem, co mam powiedzieć. Gdybym miała podjąć tą decyzję raz jeszcze, wróciłabym tam, wróciłabym do Celestynów, Celestynówki, wróciłabym na ten program, wróciłabym do ciebie.
<laughs> Nie, bo właśnie tak jedną rzeczą jest nauka umiejętności zawodowych soul coacha, prawda, czyli przejście przez dwudziestoośmiodniowy program soul coachingu, omówienie warsztatów, omówienie programu online, a drugą rzeczą jest, i to chyba właśnie bezcenne też jest osobiste transformacje, prawda, bo to jest taki retreat, takie odosobnienie i zanurzenie się w siebie, w swoją duszę.
Ale tej wiedzy, wiedzy jest bardzo dużo, wiedzy jest bardzo dużo, ale te, te procesy, które się działy we mnie, one były tak samo ważne.
A, aha.
Ja tak naprawdę nawet nie umiałabym powiedzieć, co było ważniejsze dla mnie. Jedno jest ogromnie ważne i drugie jest ogromnie ważne. Generalnie zastanawiałam się nawet nad tym dzisiaj rano, jak to jest z, jakbym mogła w ogóle ocenić w jednym zdaniu ten program Soul Coachingu, ten, ten proces, bo dla mnie to był proces, który przeszłam u ciebie. I nie umiem tego oddzielić od Soul Body Fusion, bo to mi się bardzo łączy, ale umiem oddzielić moje życie od, podzielić na moment, kiedy pracowałam bez pracy z duszą świadomej i moment, kiedy zaczęłam pracować z duszą świadomie.
Mhm.
Tutaj po prostu zmiana jest diametralna, lekkość pracy jest diametralna i widzę, jak reagują moje klientki.
Mhm.
Bardzo często używają słów, brakowało mi właśnie tego, czyli brakowało mi duszy, brakowało mi mówienia o tym, że nie jestem sama, że poza tym, że jestem człowiekiem, mam ciało astralne i, i, i wszystko mam, ale brakowało mi mówienia o duszy.
Mm.
I to jest cudowne. <laughs>
Mm. Mm. Dokładnie. No, no, no tak, bo jakby wiesz, to też moja historia z soul coachingiem była taka, że ja już stałam się coachem. Parę miesięcy pracowałam intensywnie jako coach, bo, bo też jednocześnie uczyłam biznesu coachingowego, więc wiedziałam, jak zdobywać klientów i nagle po paru miesiącach okazało się, że, że znowu jestem sfrustrowana, że znowu mi czegoś brakuje i brakowało mi właśnie tej duszy, tej duchowości.
I tak się stało, że, że, że spotkałam właśnie na swojej drodze Denise Len i, i soul coaching. To jest taki ogromnie ważny aspekt naszego życia, no, naszej, naszego życia. Dusza jest <laughs> ogromnie ważnym aspektem naszej duszy, tak powiem trochę w kontekście niby jak masło maślane, ale jednak przecież ta dusza jest z nami cały czas. A jeszcze jestem ciekawa, bo certyfikowałaś się w lipcu tego roku i zaraz miesiąc później zrobiłaś dwudziestoośmiodniowy program soul coachingu dla trzydziestu paru kobiet. Jak wrażenia z prowadzenia tego programu?
W ogóle poszłam, popłynęłam, poszłam na żywioł. Wiedziałam, że to jest to, co chcę robić, co, co czuję całą sobą, co czuję całym sercem i zorganizowałam to. Kiedy zorganizowałam, to nawet przez moment zastanowiłam się, czy nie za szybko, czy ja sobie dałam wystarczająco czasu, bo skończyłam, odebrałam certyfikat i zaraz zrobiłam kurs. I był fantastyczny. Faktycznie było trzydzieści trzy kobiety, cudowna praca, spotkania, no, mogłyśmy mieć niemalże codziennie na grupie na Facebooku. Największą, jakby największym profitem tego, oczywiście poza też aspektem finansowym, tutaj tego nie ma co ukrywać, ale ogromnym profitem jest to, że my widzimy, że ci ludzie, którzy pracują z nami, tak cudownie się otwierają, tak bardzo zmieniają swoje życie. Kiedy widzisz, że ktoś przychodzi, wchodzi w soul coaching dwudziestoośmiodniowy, jest zestresowany, zdenerwowany, nie wie, gdzie jest w swoim życiu, a dzisiaj rano dostałam wiadomość od właśnie jednej z dziewczyn z tego programu, która napisała do mnie, że to zmieniło jej życie.
Hmm.
Te dwadzieścia osiem dni pracy, kiedy my ciągle byłyśmy razem, ciągle pracowałyśmy, kiedy dziewczyny dostają um, medytacje, ćwiczenia na każdy dzień, naprawdę zmieniały ich życie i one teraz ciągle mają kontakt ze mną i ja tak zastanawiam się nad tym, kiedy powinnam wyznaczyć, wyznaczyć kolejny termin, bo widzę, że to jest naprawdę skarb, po prostu skarb.
Hmm. No właśnie i myślę, że, że w ogóle ja też mam, wiesz, już, yy, ja w ogóle Ci gratuluję, bo po prostu pierwszy zrobiłaś pierwszy program dwudziestoośmiodniowy od razu na trzydzieści trzy kobiety. E, tak jak mówiłaś, też gra-, ta gratyfikacja finansowa była też bardzo duża, i, ale przede wszystkim najważniejsze było to, że, że go poprowadziłaś i że masz takie zwroty dla kli-, od klientów, co jest po prostu, no po to to robimy, prawda? I ja też mam takie swoje doświadczenia, że bardzo często moje klientki powtarzają ten dwudziestoośmiodniowy program soul coachingu, tak po prostu, bo czują, bo czują, że, że teraz już czas jest, żeby znowu powtórzyć. <laughs> I to jest super, ale...
Wiesz, cudownie,
Aha.
cudownie, że o tym powiedziałaś. Przepraszam, że wzięłam, ale właśnie dzisiaj nie wiedziałam, czy wiesz, czy jest przestrzeń na to.
Mów, mów.
Dzisiaj jedna z tych kobiet napisała do mnie, że wczoraj zaczęła, czy w sobotę zaczęła od nowa ten program sama i napisała do mnie: Aniu, widzę, jakie ogromne zmiany zaszły we mnie.
Mhm.
Czyli tak naprawdę zaczęła, zaczęłyśmy wspólnie piętnastego sierpnia, teraz mamy około piętnastego października, prawda? I ona napisała do mnie, ogromne zmiany zaszły we mnie i zaczyna sobie teraz sama.
Mhm.
No to jest cudowne, po prostu ja, ja chyba nawet nie umiem słowami określać tego. <laughs>
To wiesz co, to ja miałam taką właśnie też ciekawą historię jednej z klientki, która przeszła ten dwudziestoośmiodniowy program soul coachingu e, i miała też ogromne zmiany, a potem przeszła drugi raz. <laughs> I nie wiem, czy powinnam to mówić, ale to akurat w jej przypadku było bardzo szczęśliwe i się rozwiodła, <laughs> bo gdzieś tam posprzątała bardzo mocno w sobie i po prostu poczuła, że, że nie może żyć dłużej w kłamstwie. E, oczywiście była to jej absolutnie świadoma decyzja e, i sprzątała w swoim życiu bardzo mocno właśnie z tym programem. Drugi raz, już samodzielnie, jest wielką fanką tego programu. <laughs> A tak mówimy właśnie o tym programie, dwudziestoośmiodniowym programie Soul Coachingu, ale nie mówimy tak naprawdę, co to jest. Jeżeli nie, nie słyszałaś o tym programie, to jest to dwudziestoośmiodniowy program składający się z czterech tygodni, gdzie w pierwszym tygodniu pracujemy ze swoim nastawieniem mentalnym do siebie i robimy przegląd swojego życia na poziomie mentalnym, w drugim tygodniu na poziomie emocjonalnym, w trzecim tygodniu na poziomie duchowym, na poziomie też odwagi w swoim życiu, wychodzenia ze strefy komfortu, pracy ze swoim cieniem i w czwartym tygodniu, tutaj jest to tydzień ziemi, pracy z ciałem. Więc jest to taki bardzo, um, bardzo obfity i kompletny program przeglądu swojego życia. A dodatkowo jeszcze dla niektórych z Was, jeżeli macie taką intencję, okazuje się, że dzięki temu programowi też można odkryć swoją misję życiową, po co tu jesteśmy i jaki jest nasz cel życiowy. Jak Ty byś zdefiniowała ten program dwudziestoośmiodniowy? Bo to była moja wersja wydarzeń, <laughs> a jak Ty to widzisz?
Jak ja opisuję, zastanowiłam się,
Mhm.
miała jak najkrócej opisać ten program, to dla mnie to taki miesiąc, który potrzebujesz na to, żeby zbliżyć się do swojej duszy, żeby dotknąć swojej duszy i pozwolić swojej duszy prowadzić się. Ja wszystkim zawsze mówię i mówię to na moim fanpage'u, myślę, że te moje dziewczyny już znają to niemalże na pamięć, że dusza chce doświadczać ziemskiego życia, dlatego schodzi na ziemię. Ale my dzięki duszy możemy doświadczyć właśnie duchowości, właśnie tej niebiańskości, tej radości, lekkości i cudowności na ziemi. I ten program w taki bardzo ziemski sposób odgruzowywuje twoje życie w tym celu, żebyś mogła poczuć tą duszę, żebyś dała jej się prowadzić, żebyś żyła w połączeniu ze swoją duszą i żebyś nie czuła się, że jesteś sama, że nie umiesz podjąć decyzji i że nie wiesz w ogóle, co się dzieje w twoim życiu.
No właśnie, bo to jest fajnie, że powiedziałaś o tych decyzjach. W ogóle super słowo, słuchaj, kupuję od ciebie to słowo odgruzowywanie, bo mi jest tak trudno było, e, tak trudno mi było przetłumaczyć słowo angielskie clutter, czyli takie zagracenie, ale to odgruzowywanie jest super, nawet jakoś tak mi się dźwiękowo kojarzy, clutter i odgruzowywanie. No nie? Super. Aniu, powiedz mi, mm, jako soul coach, mm, teraz z perspektywy, wiem, że minęło dopiero parę miesięcy, ale jako soul coach, jakie wskazówki byś dała tym osobom, które no, potencjalnie myślą o zostaniu soul coachem? Co, co, co dla ciebie było ważne w tym, w tym akurat programie um, nauczenia się pracy jako soul coach?
Ważne było dla mnie to, że dostałam część mojej wiedzy, którą miałam, została pięknie usystematyzowana w czasie tego całego mojego tygodnia z tobą. Wiedzę, którą zbierałam ostatnich dziesięć lat niemalże, ona
Hmm.
jest pięknie ułożona w tej grubej księdze magicznej. Ponadto dostałam też rzeczy, których wcześniej nie znałam. Bardzo pomocne dla mnie było takie twoje doświadczenie z bycia coachem.
Hmm.
Praca z ludźmi, podejście do klientki, rzeczy, których ja nigdy nie wiedziałam. Ja kiedyś skończyłam jakiś warsztat bycia life coachem, ale tak naprawdę on nie wniósł wiele do mojego życia. A tutaj to twoje doświadczenie jest naprawdę bardzo wspierające w byciu soul coachem. Takie doświadczenie coacha, po prostu doświadczenie coacha. Są takie momenty w życiu, które po prostu musimy wiedzieć, jak się zachować, musimy wiedzieć, co w takiej sytuacji należy zrobić. I tego po prostu trzeba się od kogoś nauczyć, od kogoś, kto ma doświadczenie. Nie nauczymy się tego z książki, nauczymy się tego od kogoś, kto ma doświadczenie. I to jest chyba, to było chyba najcenniejsze dla mnie. Był też moment, który był ogromnie dla mnie magiczny, a mianowicie w trakcie, poczta do mnie przyszła, w trakcie naszej pracy ja otworzyłam się na kolejny mój dar, który dostałam. I nie będę jeszcze chyba o tym mówić szczegółowo, ale postanowiłam, że powiem, że zaznaczę, że to było najważniejsze z tych wszystkich bardzo ważnych rzeczy, które się wydarzyły w tym tygodniu. Więc jeżeli mówię teraz do, do tych wszystkich potencjalnych osób, które się zastanawiają, jeżeli zastanawiasz się i walczysz tak jak ja ze sobą, bo ja naprawdę ze sobą walczyłam. I to nie było proste, to były, wiecie, jednego dnia rano chciałam i już miałam pisać maila, a drugiego myślałam sobie, nie no, co ja oszalałam, po co, do czego mi jest to potrzebne? Więc zdecydowanie, gdybym miała podjąć tą decyzję w marcu albo kwietniu, już mogłam ją podjąć, prawda, wcześniej, znacznie wcześniej, to nie, w lutym, czternastego lutego, w walentynki do mnie wysłałaś informację o tym. To myślę, że warto było wtedy, naprawdę warto było.
<laughs>
Nie wiem, co mam powiedzieć. Ja po prostu nie umiem chyba słowami opisać, jak to jest, jak to jest piękne i jak to jest ważne i jak praca z duszą jest potrzebna nam wszystkim tutaj na ziemi. I jak te moje klientki dzięki temu, że ja zostałam soul coachem, czerpią więcej, dostają więcej. Jak moje sesje, które kiedyś trwały dwie godziny, w tej chwili ja tak naprawdę jestem w stanie tą samą pracę zrobić w ciągu godziny. I to jest bardzo ważne.
O, to gratuluję. <laughs> No to, to absolutnie Ci gratuluję, bo, bo to o to chodzi.
No.
To nie o to chodzi, żebyśmy pracowały z klientami godzinami, tylko żebyśmy to samo zrobiły w, sprawniej, w krótszym czasie, bo, bo właśnie o to chodzi, o lekkość chodzi, podążaj za duszą, za duszą, zarabiaj z lekkością i pracuj z lekkością, to jest to moje hasło. Ale też chciałabym, żebyś powiedziała troszeczkę o tym, co robisz, bo wiesz, jak teraz mam dość dużo zgłoszeń na takie rozmowy wstępne, gdzie sprawdzamy, czy ten soul coaching wpasowuje się w daną osobę, czy też w daną jej pracę, to powiedz o swojej specjalizacji, bo tak, tak jak teraz Cię obserwuję, to widzę, że pracujesz w relacjach. I na przykład ja używam soul coachingu do pracy w biznesie z moimi właścicielkami biznesów, czego sama też doświadczyłaś, bo przecież masz jeszcze jeden biznes, który, który tutaj też miałaś ze mną coaching biznesowy w tym temacie.
A na przykład jeszcze inna moja certyfikowana soul coachka, Agnieszka Piotrowska, pracuje z kolei z kobietami w korporacjach i używa metody soul coachingu, żeby prowadzić, wprowadzać je w tajniki kobiecego leadershipu. A jak to jest u Ciebie z Twoją specjalizacją?
Wiesz, ja myślę, że soul coaching jest tak, jest tak szeroki i to jest dusza, więc ty ją możesz zastosować w każdej dziedzinie. I podejrzewam, że jeżeli, nie wiem, ktoś byłby sprzedawcą marchewki, to też by zastosował soul coaching. Łączysz się z duszą. Duszą jest potrzebny każdemu. Dla mnie jest to, dla mnie, wiesz, ja już byłam, ja już byłam coachem, ja już pracowałam nawet nie coachem, może ja bardziej byłam konsultantem, bardziej byłam taką, nie wiem, propagatorką życia radosnego, życia z lekkością, ale tak, związki, relacje to było to, od czego zaczynałam i to jest to, w czym ja czuję się najmocniejsza. Pracując w relacjach, uzdrawiając relacje, pracujemy w kilku aspektach, w kilku moment, nie momentach, przedziałach naszego życia. Pracujemy z dzieciństwem, pracujemy z rodem, pracujemy na polu fizycznym tutaj z obecnym partnerem, ale pracujemy też z zgłębianiem siebie. Czyli soul coaching tak naprawdę pomaga mi, no nie, nie pomaga mi, ja go po prostu używam w każdym, w każdym momencie swojej pracy. Pracując z rodem, pracuję na linii czasu, gdzie pięknie możemy wrócić do, do tego, co się wydarzało wcześniej u nas w rodzie, do tego, co nas obciąża, do tego, co ma tak duży wpływ na nas, a my bardzo często nie zdajemy sobie sprawy z tego. I, i często walczymy tak naprawdę z wiatrakami, a wystarczy tylko przyjrzeć się temu, co dzieje się u nas w rodzie. I kiedy byłam konsultantem Recall Healing Totalnej Biologii, pracowałam z rodem. Kiedy dołączamy do tego pracę soul coachingu, pracę na linii czasu, to nie lubię tego słowa, ale to jest torpeda, bo po prostu bardzo szybko tam wracamy, bardzo szybko możemy tam przyjrzeć się temu, zobaczyć, co, w którym miejscu utknął nasz ród, gdzie jest blokada. I dokładnie tak samo, kiedy pracujemy z, z emocjami, ja wykorzystuję tą wiedzę, którą poznałam w trakcie tygodnia z tobą, codziennie, po prostu codziennie.
Hmm.
Przeplatam ją ze swoimi, ze swoją wiedzą, ze swoimi doświadczeniami, ale wykorzystuję ją codziennie.
No właśnie, to jest, w ogóle wykonujesz piękną pracę w rodzie, prawda, bo to już powszechnie wiadomo, że, że dziedziczymy emocje, że istnieje nauka, która się nazywa epigenetyka i te emocje przechodzą z pokolenia na pokolenie, więc wykonujesz bardzo piękną pracę, uzdrawiając te emocje w rodzie. I bo bardzo często niestety musimy Musimy zajrzeć głębiej pod powierzchnię i sprawdzić, co się działo w naszym rodzie, w naszych poprzednich pokoleniach, w kodzie wielopokoleniowym, dlaczego na przykład kolejny raz, um, kolejny raz spotykam partnera, który, który po jakimś czasie odchodzi, albo na przykład dlaczego nie mogę zajść w ciążę, prawda? To już są takie głębsze tematy. Dobrze, to powiedz mi, Aniu, gdzie cię można znaleźć?
Gdzie mnie można znaleźć?
Na jakiej stronie internetowej?
No w Anglii.
Mhm, na jakim fanpage'u? <laughs> W Anglii cię można znaleźć, ale pracujesz online'owo.
<laughs>
Wszędzie pracujesz, a teraz zabierasz jeszcze dziewczyny, twoje klientki na Gozo.
Żartuję z tą Anglią.
Opowiedz o tym Gozo może trochę. Opowiedz może trochę jeszcze o Gozo.
Mieszkam w Anglii, aczkolwiek pracuję, większość moich klientek, myślę, że siedemdziesiąt procent to są, to są dziewczyny właśnie z Polski, aczkolwiek też z całej Europy, ponieważ pracuję online. Zapraszam ogromnie na mój fanpage, który ma nazwę Fly High Relax i jest w Tobie moc, albo po prostu na moją stronę anna migdał kropka com i tam można przeczytać więcej o mnie. A Gozo, tak, jedziemy na Gozo szóstego listopada na tygodniowy warsztat do trzynastego listopada. Z, miało być dziesięć kobiet, jednak udało nam się upchnąć trzynaście z trzynastoma fantastycznymi kobietami. Cieszę się ogromnie, bo
A dlaczego na Gozo?
właśnie chciałam powiedzieć, że cieszę się ogromnie, że tyle kobiet chce tam jechać. Gozo jest, ma cudowną energię męską i żeńską. Jest połączeniem energii męskiej i żeńskiej. Jest tam na Malcie jest fantastyczna energia Ashtakary. Ponadto Gozo to wyspa radości. Gozo kiedyś nosiło nazwę Radość, po prostu radość. Byłam na Gozo kilka razy i zawsze pracując tam z moimi klientkami, moimi współtowarzyszkami, dzieją się rzeczy magiczne, że dzieją się rzeczy duże, dziewczyny odkrywają w sobie to, co ich blokowało, to, co gdzieś tam uwierało i nie pozwoliło iść do przodu. Ja tęsknię za Gozo, ja tam staram się bywać często, ale po prostu tęsknię. Energia, atmosfera, no to jest wyspa magiczna, po prostu wyspa magiczna. Nie mogę się już teraz doczekać. W sobotę wyjeżdżam na wakacje, ale wracam i czekam na Gozo. <laughs>
<laughs> A to zaraz, zaraz będziesz na tym Gozo tak naprawdę.
Tak, tak.
Ale właśnie bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, że mówisz o tym Gozo, bo to Gozo też mnie woła. Ja ostatnio byłam w Asyżu, które jest też cudownym miejscem mocy, a też pamiętam, jak przyjechałaś do mnie do domu, do Celestynówki, to powiedziałaś, że tu jest niesamowita energia, że tu jest też miejsce mocy.
Tak, powiedziałam. Ja bardzo mocno czuję energię, bardzo mocno czuję takie specjalne miejsca. I tak naprawdę u ciebie zrozumiałam, dlaczego czuję te miejsca mocy. <laughs>
<laughs> Ale to zostawiamy jeszcze <laughs> zaowalowane.
Tak.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze nie teraz.
Myślę, że to jeszcze nie Tak, ale to miejsce u ciebie, to miejsce u ciebie, ta energia tego, tego domu, tej ziemi, która tam znajduje się, jest cudowna i ja bardzo mocno to czułam, bardzo mocno po prostu wyczuwam magiczne miejsca na ziemi i, i miejsce, no jesteś szczęściarą, Celestynówka ma fantastyczną energię.
Tak. No i właśnie, także dziękuję Ci bardzo, Aniu, a ja Was zapraszam do tej Celestynówki na, na trening na Soul Coacha. Jeżeli czujesz, poczułaś się wołana przy tej rozmowie przez Soul Coacha i tak walczysz podobnie trochę jak Ania z myślami, czy to zrobić i tak jak ja też zresztą walczyłam ze sobą, Boże, czy ja tam na pewno mam jechać i się uczyć soul coachingu, to wystarczy po prostu, żebyś się zgłosiła na rozmowę do mnie, celestyna kropka p l łamane przez certyfikacja. Gorąco się zapraszam na tą rozmowę ze mną. Obiecuję, że nie będę Cię namawiać, bo staram zresztą to mówię, ale ludziom, że nie namawiam ich do soul coachingu. Chodzi o to, żebyś poczuła, czy to jest dla Ciebie. A niezależnie od tego porozmawiamy o Twoim biznesie, o Twojej praktyce, o Twoich wyzwaniach w pracy coacha, czy trenera, czy terapeuty, czy, czy w ogóle w pracy z ludźmi. Także dzisiaj dziękujemy bardzo Ci, Aniu, dziękuję. Zapraszam jeszcze raz na stronę Ani anna migdał kropka com, tak?
Tak.
No a my się widzimy, a my się widzimy jutro w naszym siódmym dniu Tygodnia Soul Coachingu. Pozdrawiam Was serdecznie.
Dziękuję ogromnie.
Dzięki, Aniu.
Do zobaczenia.